Zapraszam na specjalną analizę Inwestuj mądrze. Proste inwestowanie bez podatku. W zgiełku giełdowym, który obserwujemy w ostatnim czasie, trudno często znaleźć właściwe informacje na temat wielu spółek. Trudno skupić się konkretnie na jednym temacie inwestycyjnym, przez to skaczemy od tematu do tematu, ostatecznie nie generując wystarczających zysków, takich jak oczekiwaliśmy. Zapraszam na dzisiejszą analizę, w której więcej powiem o spokoju inwestycyjnym. Michał Palaczyk, Squaber.com, dziś w partnerstwie z Biurem Maklerskim Ochrony Środowiska, które przygotowało specjalną ofertę IKE/IKZE, dzięki której można inwestować bez podatku na rachunkach IKE/IKZE. Na samym początku opowiem o teście mocy, o tym, czy jest teraz panika, czy hossa pod względem dywidend i inwestowania bardziej pasywnego, o tym, czy spółki wybierają dywidendy, o tym, czy istnieje kura, która znosi złote jaja, a na samym końcu trochę więcej o podatku. Zapraszam, inwestuj mądrze. Czas kryzysu to szczególnie trudny okres dla wszystkich, którzy poszukują zysków w spółkach i tych, aby te zyski ostatecznie w postaci przepływu pieniężnego trafiły na ich konto. Swoistą formą wypłacania zysków w Stanach Zjednoczonych praktykowaną bardzo szeroko są wykupy akcji. Jednak te w ostatnim czasie spadły do rekordowo niskich poziomów, takich jak obserwowaliśmy w 2012 roku. Co ciekawe, w tym samym czasie dywidendy zmniejszyły się tylko niewiele i tutaj prawdopodobnie ten trend też nie będzie postępował tak mocno. Może dywidendy skurczą się do stanu z 2016-2017 roku, ale dołków 2012 roku prawdopodobnie nie zobaczymy. Sytuacja z buybackami wygląda głównie dlatego negatywnie, że spółki, mając mniejsze zyski, najpierw ograniczają tą formę dystrybucji pieniędzy do akcjonariuszy, pozostawiając cały czas mocną stronę dywidendową. A dywidendy, jak wiemy, to stabilne, długoterminowe zyski, które możemy otrzymywać, nie ryzykując tak wiele na rynku. Okres wielkich wzrostów od marca, w zasadzie najmocniejszych kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, nie obył się nawet na amerykańskiej najmocniejszej giełdzie bez dramatycznych sesji. Jak na przykład ta z 11 czerwca, gdzie tuzy technologiczne traciły po 3, 4, 5%, a także spółki z branż energetycznej czy nawet nieruchomości także miały spadki na tej sesji po 4-5%. Wiele takich sesji powoduje panikę. Inwestorzy niepotrzebnie zmieniają swoją strukturę portfela, szukając coraz bardziej ryzykownych tematów. W sierpniu wielu inwestorów doświadczyło także tego w Polsce. W momencie, kiedy załamały się notowania niektórych spółek, często odnośnie których można by mieć wiele wątpliwości odnośnie biznesu, inwestorzy, którzy przychodzili na giełdę po stabilne pieniądze, często wyciągając pieniądze z lokaty, ostatecznie Włożyli je w wysokoryzykowne aktywa i stracili dużą część swoich pieniędzy. Patrząc w stronę dywidend, takie ryzyko jest dużo mniejsze. Rzadko zdarza się, aby można było stracić dużą część swoich pieniędzy, mając zdywersyfikowany portfel oparty o dywidendy, a historycznie patrząc na indeksy, to wszystko wskazuje na stronę dywidend kosztem inwestowania aktywnego i częstej rotacji portfela. Jeżeli spojrzymy na indeks DAX liczony bez dywidend, to spostrzeżemy, że w zasadzie od 5 lat, od 2015 roku, jest on wciąż na bardzo podobnych poziomach. Tutaj potencjał do zysków z samej wyceny akcji na rynku nie jest tak duży. Jeżeli spojrzymy już na niego z dywidendami w ten sposób, jak on jest liczony, spostrzeżemy, że tutaj ta różnica jest wielka. Całą tą różnicę wypełniają właśnie dywidendy, czyli transfer zysków do akcjonariuszy i w takiej kalkulacji DAX wygląda dużo lepiej. W 2019 roku spółki z indeksu z kolei S&P 500 zwróciły swoim akcjonariuszom 146,3, to jest liczone w punktach, tak jak indeks S&P 500, z czego 57 było w dywidendach, a 87 w odkupach. Te odkupy akcji w 2019 roku mocno napędzały hossę na S&P 500 i teraz zniknęły. Dywidendy są cały czas mocną podstawą strategii opartej o stabilne zarabianie pieniędzy, na przykład zamiast lokat czy obligacji. I tutaj też zyski są większe procentowo w stosunku do takich inwestycji przy obecnych stopach procentowych. Podsumowując, spółki z indeksu S&P 500 z zeszłego roku oddały akcjonariuszom prawie 90% zysków. Automatycznie przychodzi na myśl teza, że istotne i warte uwagi byłoby zainteresowanie się tą częścią zysków z amerykańskich spółek, europejskich czy polskich, które zwracają je akcjonariuszom. W Polsce sytuacja jest jednak trochę inna, o tym powiem za chwilę pod względem struktury tych spółek. Każdy portfel powinien być zdywersyfikowany, również ten dywidendowy. Nie ma jednej idealnej spółki dywidendowej, najlepiej jest mieć ich w portfelu kilka. No, idealnie byłoby już mieć ich powyżej 10. Nie ma natomiast sensu dywersyfikacja pod kątem patrzenia tylko na przykład na dywersyfikację w ramach jednego sektora, ponieważ cały rynek jest interesujący i w każdej branży znajdą się spółki, które są ciekawe pod względem dywidendowym. W Polsce wielu inwestorów ostatnio interesuje się spółkami gamingowymi. To jest sektor dość młody. Tam na przykład w Polsce dywidendy będą dużo mniejsze, dużo mniej spółek ich płaci. Natomiast całe spektrum pozostałe z polskiej giełdy jest interesujące. Jeżeli spojrzymy na rynki zagraniczne, to w zasadzie w każdym segmencie znajdziemy dywidendy, które w stosunku do aktualnej wyceny kursu akcji są atrakcyjne. 5, 6, 4, 3% i w sektorze Nieruchomości i w dóbr konsumpcyjnych, czy w sektorze finansowym znajdujemy ciekawe dywidendy, aczkolwiek sektor finansowy w okresie tych bardzo niskich stóp procentowych jest mniej interesujący. W Polsce wiele mówi się, że dywidendy są w odwrocie. To prawda, spółki z WIG-u 20 faktycznie płacą mniej dywidend i to nie jest nowy trend 2020 roku spowodowany przez epidemię czy problemy kilku dużych spółek, ale przede wszystkim przez to, że wiele z tych spółek zaczęło mniej zarabiać, inne z kolei są w trakcie wielu inwestycji i mocnych przekształceń związanych z portfelem i z częścią tego, z czego będą generowały przychody. W związku z tym z sektora tych największych spółek z WIG-u 20 dywidendy są gorsze. Dlatego warto spojrzeć na te mniejsze spółki, poza tą kluczową 20 czy 30. Z indeksu WIG, który ma ponad 300 spółek, prawie połowa płaciła dywidendę w ciągu ostatnich lat. W 2020 roku mniej spółek wypłaciło dywidendę. Ich sytuacja finansowa pozwala na to, aby w przyszłym roku wypłaciły większą dywidendę niż wyglądałoby to z zysku za 2020 rok, ponieważ mają dobrą pozycję gotówkową. Warto patrzeć na inwestycje dywidendowe też z tej perspektywy, że wiele spółek jest atrakcyjnie wycenianych. Te mocne wzrosty, które pojawiły się na SWIG-u 80, ominęły kilka ciekawych sektorów dywidendowych, przemysł, niektóre spółki z handlu detalicznego wciąż są atrakcyjne. Dlatego patrząc przekrojowo, historia zatoczy koło. I jeżeli spojrzymy na inwestycje dywidendowe, to na polskim rynku znajdziemy spółki, które spłaciły inwestycje w ich akcje zaledwie w 4 lata z samych dywidend, jak na przykład Echo Investment. Wielu powie, że to jest jednorazowy przykład. Tak, to prawda, akurat Echo Investment miało przekształcenie kapitałowe, dlatego mam ich więcej. W 5 lat z dywidendy spłaciła się inwestycja w akcje PGS Software. Sanok w 6 lat. Już bardziej powszechnymi tematami są spółki, których akcje spłaciły się samą dywidendą w 7, 8 czy 9 lat. Przy założeniu dziesięcioletnim liczba spółek radykalnie wzrasta i tutaj dostępnych jest już bardzo, bardzo wiele spółek dywidendowych. To będą często liczby w zależności dla roku, który sobie wybierzemy, ale powyżej 10. Przy 7 czy 8 latach znajdziemy też wiele dużych spółek, jak Budimex czy grupę Kęty, Puławy po 9, no i wśród tych 10-latków pod względem spłaty z dywidendy ceny nabycia akcji Asseco Business Solution, Eurotel, 11 lat Wawel i wiele, wiele innych spółek. Podsumowując, historia się powtórzy pod względem dywidend w kolejnych latach. Wiele ze spółek, które intensywnie rozwijają się w przyszłych latach, zacznie płacić duże dywidendy. Okres do budowania portfela dywidendowego jest szczególny. Pozostaje tylko ten jeden problem, co zrobić z podatkiem, ponieważ 1/5 zysku musimy oddawać fiskusowi z każdej dywidendy. Dlatego interesującą alternatywą jest spakowanie portfela dywidendowego do portfela IKE albo IKZE. Dodatkowo końcówka roku i dobre wyceny na rynku dla wielu spółek to także ciekawa sytuacja dla portfela IKE, ponieważ płacąc teraz maksymalną wpłatę do portfela prawie 16 tysięcy i od razu w styczniu przyszłego roku mamy portfel, w którym mamy ponad 30 tysięcy złotych i możemy go dowolnie zainwestować na przykład w dywersyfikacji 10 spółek, każda po 3000. Z ważnych rzeczy portfel IKZE jest interesujący, ponieważ możemy sobie odliczyć od podstawy opodatkowania kwotę wpłaconą do portfela IKZE. Oczywiście portfele są emerytalne, więc zakładają długoletnie inwestycje, natomiast możemy też skorzystać z tarczy podatkowej, jeżeli wcześniej wypłacimy pieniądze, ponieważ do momentu, kiedy nie wypłacimy tych pieniędzy z portfela, na przykład IKE, możemy inwestować tą część dywidendy, którą wcześniej zabrałby nam fiskus przez tyle lat, dopóki tego portfela nie zamkniemy. Warto zainteresować się ofertą Biura Maklerskiego Banku Ochrony Środowiska, głównie dlatego, że jest to firma doceniona jako najlepsze biuro maklerskie przez InvestCuffs. No i dodatkowo mamy rynki zagraniczne, czyli te wszystkie tematy, o których mówiłem, S&P 500 czy DAX, także możemy tam na nie spojrzeć i zainwestować pod kątem IKE, IKZE i w programie Emerytura bez granic. Do zapoznania się ze szczegółami całości zachęcam na stronie Biura Maklerskiego Banku Ochrony Środowiska. To była analiza Inwestuj mądrze, dywidendy dla każdego. Dziękuję za uwagę. Michał Palaczyk z Squaber.com w partnerstwie z BOSSA, Biuro Maklerskie Banku Ochrony Środowiska S.A.